Z okazji dziesiątej rocznicy premiery Dying Light studio Techland przygotowało dla graczy wyjątkową niespodziankę. Na wszystkie platformy trafiła darmowa aktualizacja zatytułowana Dying Light Retouched, która znacząco podnosi jakość oprawy graficznej i dźwiękowej kultowej już gry z dwa tysiące piętnastego roku. Aktualizacja wprowadza między innymi poprawione tekstury, ultra wysoką jakość cieni w osiem K, udoskonaloną fizykę wody i powierzchni metalicznych, a także wyższy poziom szczegółowości terenu dzięki zwiększeniu zasięgu Level of Detail. Ulepszenia różnią się w zależności od platformy, ale cel jest jeden – pokazać, co jeszcze można osiągnąć z pomocą nowoczesnych technologii. Grzegorz Świstowski z Techlandu zdradził, że w procesie prac przeszedł całą mapę, aby odnaleźć wszystkie asety, które wymagały poprawy. Jak podkreśla, głównym celem było podniesienie realizmu poprzez usprawnienia w teksturach oraz oświetleniu. Oprócz grafiki poprawiano także ścieżkę dźwiękową. Muzykę na nowo zremasterował oryginalny kompozytor Dying Light Paweł Błaszczak. Gracze usłyszą nowe utwory, odświeżone dźwięki otoczenia oraz lepsze efekty dźwiękowe związane z reakcjami na uderzenia. Do sieci trafiło już pierwsze graficzne porównanie Dying Light Retouched z oryginalną wersją gry. Pod materiałem nie brakuje pochwał skierowanych w stronę Techlandu o udostępnieniu tej rozbudowanej aktualizacji całkowicie za darmo. Niektórzy uważają nawet, że polskie studio wzorem swoich amerykańskich kolegów takich jak Ubisoft czy Electronic Arts mogliby nazwać aktualizację remake'iem i zażądać pełnej ceny za grę.